Pum, pum, bit. Spadaj. Weź, bujaj się, bo jak pierdolny siekierą. A co się patrzy na downy? Kurwa!
No chodź, patrz.
Kurwa, dzik! O kurwa. Pięć, pięć, kurwa! Jadek tańczy, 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 tańczy. Tańczy, tańczą, tańczą jego nogi. Kurcze! Go wkurwia, a je wkurzać? Kurde, ale mnie ścięło, ja pier... Kurwa, zdygałem się.
Da ist nichts zu holen.
Kurwa, nadal się boję tu chodzić, bo coś zaraz...
Schlösser knacken bin ich noch viel zu blond.
Szlusek, coś tam dupa. O kurwa, przy... o ja pierdolę. Ja ale dupek. Fry, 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 stylo. Kurwa, znowu ten kretyn. Kurwa, dzik. Kurwa, że... sorry. Teraz spierdalamy. Spierdalaj. O kurwa. Kurwa mać.
Teraz!
Kurwa, jak mi nie da miecza, zajebie.
Nie mam czasu.
Kurwa, jaki chuj. Fany <laughs> księgi długu, która zniknęła, kurwa mać. Co się stało? To jest sukinsyn bogi moich karczmarników, Moa i Moldora. Ukradł moją księgę długów. I, i chuj. Chcesz wiedzieć, co mi jest? Jest zrujnowany, kompletnie i całkowicie. <coughs> Zajebiście.